Witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Państwu, jak zrobić prawidłowy demontaż i montaż Sony Ericssona C dziewięćset pięć. Jeśli chodzi o demontaż w tym telefonu, nie należy on do łatwych, dlatego myślę, że ten poradnik właśnie, właśnie akurat Wam się Państwu na pewno sprzyda. Tak więc zaczynamy. Pierwszym krokiem oczywiście będzie ściągnięcie tylnej klapki, karty SIM, jeśli jest, karty pamięci, jeśli taka się znajduje. Następnie musimy posiadać jakiś taki długi śrubokręt, najlepiej, bo innym na pewno nie odkręcimy. On będzie taki nam potrzebny. Tu widzą Państwo dwa otwory. Wybijamy klawiaturę numeryczną. Proszę pamiętać, tutaj są takie specjalne mocowania, by były na swoim miejscu, po jednej i po drugiej stronie. Dzięki nim klawiatura lepiej przylega do płytki klawiatury w tym telefonie. No, bo gdyby ich nie było, to musielibyśmy użyć o wiele mocniejszy klej dwustronny, taśmę dwustronną, by tą klawiaturę przemocować. Następnie odwracamy telefon i ściągamy tą całą nakładkę, tą zaślepkę wykończeniową. Delikatnie podwadzając jakimś szpikulcem. Teraz przechodzimy do odkręcenia śrubek. Tutaj widzą Państwo dwie śrubki krzyżakowe. Śrubki odkręcone. Teraz przechodzimy do kolejnych śrubek. One znajdują się tutaj w tym miejscu. W miejscu tych dwóch wylotów.
W tym miejscu, w przedniej obudowie, musimy najechać w takie miejsce, żeby one były widoczne. I najlepiej, najlepiej sobie to poświetlić latarką, czy robić to jakiś w dzień słoneczny. Jeśli, jak Państwo dobrze zauważą tę tę śrubkę, no to wtedy można już odkręcać. Aha, jeszcze jedno ważne. Odkręcimy tylko te śrubki tylko i wyłącznie dłuższym śrubokrętem. Tylko dłuższym, bo krótszym nie dostaniemy się w to miejsce. <clears throat> Śrubki odkręcone. Pamiętajcie Państwo, by każdą śrubkę odkładać w inne miejsce, bo by później było na swoim miejscu, jak będziecie ją skręcać z powrotem, by czegokolwiek nie uszkodzić, dłuższą czy krótszą śrubką. Teraz przechodzimy do demontażu przedniej obudowy. Od samej góry bierzemy delikatnie palcem i przejeżdżamy po całej obudowie z jednej i z drugiej strony. Są tu też te klawisze właśnie, żeby Państwo nie pogubili tych klawiszy, żeby były na swoim miejscu. Teraz podwadzamy klawiaturę funkcyjną. Tu mamy hak, tu drugi. Wyciągamy ją z tych haków. Starajcie się robić w takim miejscu, by nie uszkodzić tej klawiatury. O. I tu jest trzeci haczyk. Wysuwamy ją. Teraz wyciągamy wyświetlacz. Ja to robię w tym miejscu.
I wyciągamy taśmę. Czasem jest taki problem z tymi wyświetlaczami, że nie wyświetlują w ogóle obrazu. I często jest to powodem tutaj wysuniętej tasiemki. Tu jest ta tasiemka właśnie wyświetlacza i wystarczy tylko tę tasiemkę wpiąć i wyświetlacz będzie sprawny. Proszę zawsze o tym pamiętać, jeśli by Państwo mieli czarny obraz w tym telefonie. Następnie wyciągamy klawiaturę z, z taśmy głównej. Delikatnie wszystko robimy. Tutaj podwadzamy całą tą nakładkę, musimy do połowy ściągnąć. O, tak to wygląda. I ściągamy taśmę. Tutaj na tej płytce górnej musimy bardzo delikatnie podwadzać i uważać na nią, bo gdy ją uszkodzimy, nie będzie nam w ogóle działał głośniczek do rozmów, jeśli się uszkodzimy tą taśmę. Tu jest nagięcie, one bardzo często się, się uszkadza przy demontażu wyświetlacza. Nie, tutaj się nie uważają i tak się, się dzieje. Ale gdyby się tak stało u Państwa, jeśli mają Państwo lutownicę, to można zrobić solucję. Tutaj dajemy drucik w tym miejscu, w miejscu właśnie, gdzie jest głośnik, a drugie miejsce jest tutaj właśnie, przy klawiszu, na tych właśnie ścieżkach. Dajemy drucik i na pewno będzie nam głośnik działał, głośniczek od rozmów. A proszę pamiętać, że tu jest klej, tu, tu i tu. Najpierw zaczynamy od tej tasiemki całej. Ściągamy ją. Odkleimy właśnie ją. Później podwadzamy następnie jednej strony, z drugiej strony i całą płytkę.
O. W takim miejscu, by nie uszkodzić żadnych elementów na tej płycie. Tu nam została blaszka. Nie będziemy już jej ściągać. Państwo wiedzą, o co chodzi. To jest cała tasiemka, która się najczęściej w tych telefonach psuje. Kolejny krok to odkręcamy tu cztery takie mini śrubki. Ale tutaj tej nakładki nie ściągamy całkowicie, by później sobie składania nie utrudniać. Śrubki odkręcone, więc ściągamy ten cały panel wysuwu. Tutaj wyciągamy taśmę i odkładamy na bok. Odwracamy na drugą stronę. Odkręcamy te dwie śrubki. Tu i tu. E, śrubki odkręcone. Odwracamy z powrotem. Teraz wykręcamy tu dwie śrubki. E, odkręcone. Teraz ściągamy tutaj z tej strony całą tylną obudowę. Fajnie nam odchodzi. Kolejnym krokiem będzie, tu jest tasiemka od aparatu. Podwadzamy ją tutaj, w tym miejscu i wyciągamy. Tutaj jest taka blokada, wyciągamy ją, by jej nie uszkodzić przy wyciąganiu płyty głównej. I wyciągamy też zaślepkę karty pamięci. Teraz wyciągamy całą płytę główną, podwadzając ją w takim miejscu, by nie uszkodzić żadnych elementów. Ja to robię w dwóch miejscach. W tym miejscu, obok głośnika, i w drugim miejscu tutaj, obok tych dwóch klawiszy pogłaszania i ściszania. Widzą Państwo, jak fajnie wychodzi.
I tu, jak Państwo widzą, w łatwy bardzo sposób można tutaj ściągnąć głośnik z zasięgiem. Tu są dwa haczyki, taśmę odlepiamy, a później tutaj pyk, odpinamy. I tu cały, cały tutaj aparat razem z flashem, innymi pierdołkami, tak samo. Tutaj haczyki są, odpinamy w bardzo prosty sposób już. I teraz zajmiemy się z powrotem ponownym montażem tego telefonu. W podsumowaniu, jak Państwo widzą, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Jeśli Państwo dokładnie się przypatrzą temu filmikowi, na pewno Państwo jakoś tak bezpiecznie i bez żadnych jakichś urazów tego telefonu na pewno Państwo jakoś to naprawią. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Dzięki za oglądanie. Cześć.